Bardzo mocne określenie, które pojawia się w tej rozmowie Pana Boga z bogatym człowiekiem z przypowieści, kiedy Bóg nazywa go głupcem. To brzmi prawie, jakby Pan Bóg chciał go obrazić. Ale w Piśmie Świętym człowiek głupi to nie jest ten, któremu brakuje inteligencji czy mądrości. To nie jest człowiek, który ma problem z logicznym myśleniem, ale to ktoś, kto nie bierze pod uwagę Pana Boga. Kto rozumuje być może bardzo sprawnie, ale zupełnie pomijając, nazwijmy to, ten czynnik boski. Działanie, obecność i plany Pana Boga. Więc to twarde, mocne określenie głupcze, jeszcze tej nocy zażąda się od ciebie, twej duszy, jest nie jakimś sposobem obrażenia tego człowieka, czy pokazania, że jest nic nie warty. Jest to określenie jego sposobu myślenia, tego, że zachłyśnięty tym nagłym powodzeniem, jakąś czasową okolicznością, która się w jego życiu pojawiła, uczynił siebie Bogiem. A więc kimś, kto może decydować, kto może planować sam. I przeciwstawia się temu psalm, w którym słyszeliśmy taką prośbę skierowaną do Pana Boga. Naucz nas liczyć dni nasze, żebyśmy zdobyli mądrość. Żebyśmy nie byli głupcami, którzy nie biorą pod uwagę Pana Boga. Zrozumcie mnie dobrze, kiedy mówię, że możemy być głupcami, to przecież nie chodzi mi o to, że nie uznajemy istnienia Pana Boga. Bo gdyby tak miało być, to nie siedzielibyście wy w kościele, a ja nie stałbym tutaj i nie mówił kazania. Jasne, że wszyscy uznajemy, że Pan Bóg istnieje, ale chodzi o coś więcej. Naucz nas liczyć dni nasze. Co to znaczy? No, umiemy liczyć nasze dni. Być może nikt z was, gdybym tak szybko zapytał, ile dni żyjesz już na świecie, no to potrzebujemy pewnie kilkunastu sekund, żeby sobie to obliczyć. No dobra, rok ma ile tam? trzysta sześćdziesiąt pięć, dobra, ja mam lat tyle, aha, to będzie, aha, to tyle dni żyję na świecie. To nie jest jakieś super skomplikowane. Dlaczego więc psalmista mówi, naucz nas liczyć nasze dni? Jakby mówił, nie umiem tego zrobić. Co to znaczy liczyć dni? A nie chodzi o to, żeby znać ich dokładną liczbę.
A może trochę tak, tylko nie wstecz, bo to obliczyć potrafimy, ile już żyjemy na świecie, ale w drugą stronę, do przodu. Ile jeszcze dni zostało ci na świecie? Ile dni będziesz jeszcze żyć? Nie mamy pojęcia. Ale gdyby Pan Bóg powiedział jeszcze tyle albo tyle, no prawdopodobnie mogłoby to trochę nasze myślenie zmienić. Ale też chyba nie o to chodzi. Wydaje mi się, że ta prośba, naucz nas, Panie, liczyć nasze dni, oznacza tyle, żeby spoglądając na ten czas, który już minął i czas, który jeszcze jest przed nami, żebyśmy wciąż uczyli się bardziej widzieć działanie Pana Boga w tym czasie, który spędzamy na ziemi. Byśmy uczyli się tych sposobów, w jakie Bóg do nas przychodzi, jak działa, bo absolutna większość działania Boga w twoim życiu jest niedostrzegalna bez wiary. Nie da się jej zobaczyć w pośpiechu. No troszkę tak, jakby jechać pociągiem jakimś bardzo szybkim, dwieście na godzinę albo szybciej. A to jeśli spojrzeć przez okno, no to jasne, że wszystko nam przesuwa się przed oczami tak szybko, że jeśli coś jest bardzo blisko pociągu, torów, nie potrafimy tego zauważyć. I jeśli Bóg jest naprawdę blisko ciebie, a ty zbyt pędzisz w swoim życiu, i nie mam na myśli tylko jakichś działań związanych z pracą, bo pewnie część z was już nie pracuje zawodowo, nie jest już taka czynna, ale nie chodzi tylko o to, chodzi raczej o nasz sposób myślenia czy działania, więc jeśli nasze życie jest zbyt szybkie, nie ma takich momentów, kiedy się zatrzymujemy i rozważamy, po prostu Pana Boga nie zauważymy, nawet jeśli jest bardzo blisko, a On jest bardzo blisko. Więc tych sposobów Jego przychodzenia, Jego działania, czy wręcz Jego obecności musimy się wciąż uczyć. Musimy wciąż na nowo brać te lekcje z odkrywania Pana Boga. Naucz nas, Panie, liczyć nasze dni, widzieć je i widzieć swoją obecność, abyśmy zdobyli mądrość serca. Więc w tej przypowieści z Ewangelii, kiedy obrodziło pole jakiemuś bogatemu człowiekowi i te zbiory są tak ogromne, że na długie lata wystarczy mu pieniędzy. No, musiało być naprawdę coś niesamowitego. To jest to dla nas pewna przestroga. Życzę wam, żeby pole wam obrodziło, żeby Pan Bóg wam błogosławił, żebyście mieli wszystkiego pod dostatkiem.
Ale przede wszystkim życzę wam tego serca, które umie liczyć dni. Ten człowiek tego nie zrobił. Charakterystyczne jest w tej przypowieści, że on to wszystko, co się dzieje, wszystko, co nagle otrzymał, nazywa moje. Moje zbiory, moje spichlerze, moje dobra. Wszystko jest Jego. Nawet na myśl nie przyszło mu, żeby ująć w tym Pana Boga, żeby podziękować, żeby zauważyć, że jest to od Niego. A dlaczego jest to ważne? Bo jeśli jest to od Pana Boga, to do Niego to należy. I jeśli nie uznaję właściciela, nie uznaję Pana, nie uznaję Stwórcy i nie mam z Nim żadnej relacji, a jednym z podstawowych znaków relacji z Bogiem jest to, że Mu dziękujemy, więc jeśli nie mam relacji z tym, który daje, z Panem, to to, co mam dzisiaj, jest tylko czasowe. Po prostu do mnie nie należy. Sposobem, aby utrwalać te łaski, które od Pana Boga otrzymujemy, jest właśnie wdzięczność. Ale nie tylko rozumiana jako powiedzenie dzięki Ci, Panie, za to, co otrzymuję, bo to jest ważne, to jest taki pierwszy krok. Ale wdzięczność jest czymś więcej. Wdzięczność nie jest wypowiadanym słowem, ale jest sposobem życia. Jest sposobem patrzenia na to, co nas otacza, co się z nami dzieje. I jest to absolutnie niezbędne dla nas wierzących, ponieważ to wdzięczność właśnie jest wielką pomocą w naszych rozterkach, różnych strapieniach, lękach. Kiedy uczę się liczyć moje dni, widząc w nich Pana Boga i Jego łaskę, a powtarzam, że absolutną większość tego, co daje nam Bóg, my tego nie widzimy gołym okiem, w pośpiechu. Musimy się tego nauczyć. Więc jeśli widzę, jak wiele Pan Bóg mi daje przez całe moje życie, rozumiem, że On się nie zmienia i tak samo będzie błogosławił mi jutro i pojutrze, i za miesiąc, i tak długo, jak będę żył. I znowu tego zabrakło człowiekowi z Ewangelii. Więc może dzisiaj to słowo zaprasza nas na nowo do tego, żebyśmy odkryli nasze bogactwo, żebyśmy zobaczyli, jaką wielką majętność mamy. No i znowu nie chodzi o pieniądze, nie chodzi o rzeczy materialne, ale o to, że mamy Boga, mamy naszego Ojca, który daje nam każdego dnia nasz powszedni chleb, który każdego dnia jest z nami i każdej nocy, nawet tej nieprzespanej, tej trudnej, O czym dzisiaj pierwsze czytanie mówiło, że nawet w nocy niekiedy jest tak, że serce nie odpoczywa. Ale nawet wtedy Bóg jest z tobą, On ciągle cię prowadzi. Nawet jeśli jesteśmy troszkę jak Kohelet z pierwszego czytania. Taki dyżurny maruda, który mówi, nie, to wszystko jest źle, wszystko jest do niczego, wszystko jest marnością. Ale nawet wtedy Pan Bóg jest blisko. I nawet wtedy prowadzi cię według tego, co zaplanował. Według tego, co jest działaniem Jego miłości dla ciebie. Więc twoim bogactwem, twoim majątkiem jest to, że masz Pana Boga i te wszystkie łaski, które składa w twoim sercu, tę odrobinkę, którą widzisz, tę krztynę, za którą dziękujesz i całą górę tego, czego jeszcze nie nauczyłeś się widzieć, co jeszcze zobaczysz, co prędzej czy później zostanie odkryte twojemu sercu. Prosimy Cię, Panie, abyś uczył nas liczyć nasze dni, a w nich Ciebie, abyśmy umieli liczyć te łaski, które od Ciebie otrzymujemy, a przede wszystkim, abyśmy zawsze umieli widzieć Ciebie w naszym życiu, w naszej historii i poprzez ufność w naszej przyszłości. Niech Pan obdarzy Was pokojem.